Siemaneczko, ja już w Warszawie po szkoleniu. Mam do Was fajną informację. Te szkolenia chyba będą cały czas organizowane, także jak macie ochotę, serdecznie polecam. Warto tam pojechać, odwiedzić kampus, zobaczyć całą fabrykę, jak te wszystkie okna są produkowane, jak się oczywiście je montuje, bo wiecie, każdy dekarz powinien wiedzieć i znać technologię tych trzech największych firm, żeby je prawidłowo montować, bo jak sami wiecie, Roto, Velux, Fakro to są trzy najpopularniejsze firmy u nas na polskim rynku i jeżeli nie będziemy mieli wiedzy na temat, jak ich montować, to niestety, ale będziemy mogli popełniać błędy. W kampusie macie bardzo fajnie pokazane wszystkie rozwiązania kołnierzy, jak widzieliście w tym vlogu, także naprawdę jest co patrzeć. Każdy detal jest rozwiązany, także naprawdę dużo, dużo można się z tego nawet samemu podpatrzyć i nauczyć. Następną kwestią tego szkolenia jest oczywiście wieczór i co tam robimy. Nie powiem, tak jak widzieliście na vlogu wcześniejszym, pogoda na zwiedzanie Lublina za bardzo nie sprzyjała, ale tak z czysto ciekawskiego punktu widzenia, jeżeli Was ciekawi historia Lublina, to naprawdę warto się wybrać właśnie na to szkolenie, bo facet, ten przewodnik miał ogromną wiedzę i mimo tej pogody niesprzyjającej potrafił nas naprawdę mocno zainteresować. Zobaczcie też, jaka w ogóle jest różna pogoda tak naprawdę w niedalekiej odległości kilometrowej, bo do Lublina jest z Warszawy, sami wiecie ile, 2 godzinki drogi praktycznie, a zobaczcie, jaka różnica pogodowa. Piątek, piąteczek, piątunio, my już dojechaliśmy. Za dużo nie widać, jutro z rana Wam pokażę. Zgadnijcie, gdzie mnie wywiało. Podpowiem tylko, że droga była bardzo długa, szczególnie w piątek, ale już na szczęście dojechaliśmy. Także zaczynamy, jak to powiedział prezydent Stanów Zjednoczonych.
Yes, we can.